Kupiłem mieszkanie za 20 koła od hazardzisty. Lecimy do Bytomia. Ja właśnie jadę do Bytomia odebrać moje mieszkanie, którego nigdy w życiu nie widziałem. Dobra, podobno to ten budynek za mną.
I tu są trzy klucze z mieszkania.
Dobra, to zobaczmy w ogóle, co to jest. No to mamy aneks kuchenny w pełnym standardzie, piękna, luksusowa łazienka i wszechstronny pokój gościnny, również w pełnym standardzie i w luksusowej zabudowie. Historia pana Kazimierza jest smutna. Zgłosił się do mnie 8 lat temu z ogromnym zadłużeniem i problemem z hazardem. Facet generalnie przewalał wszystko na jednorękich bandytach. Kupiłem od niego mieszkanie za 20 tysięcy złotych, które w tamtych czasach było warte 40. Dzięki temu uratowałem go przed wywaleniem na bruk. Facet mieszkał tam za darmo przez 8 lat, żeby mógł spokojnie dożyć swojej starości. Teraz dajcie znać, komu bardziej pomogłem, sobie czy jemu.